Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj troszeczkę ciekawostek. Między innymi ciekawostki takie jak Defense Mode, Commander Accessories. Gdzie to jest? Depot. Supplies, Smoke Bomb. Nie, tylko teraz nie wiem, jak to przełożyć. Granat dymny. Zaraz, zaraz, zaraz. Akcesoria. Nie jest dostępne. Remove. Cholera, chyba wam tego nie pokażę. No, chyba na to wygląda. Ale jeśli nie to, to jedna rzecz. Doszedłem do jakiegoś tam klanu. Nie wiem, jakieś AP, Armia Polska, czy coś takiego, mniejsza z tym. Mamy tutaj opcję Corps. I teraz Corps Tank. Corp Tank. Nie wiem, o co tutaj dokładnie chodzi. Ale Corps Tech. Proszę bardzo. Punkty lojalnościowe i exp. Jeśli jesteśmy właśnie w jakimś klanie, możemy badać pojazdy. I to są prawdopodobnie pojazdy premium, które zdobywając punkty lojalności, jak i expa, to jest chyba, nie wiem, czy to jest wolny exp, no nie mam pojęcia, możemy zrobić sobie research. I ten pojazd prawdopodobnie dostajemy, ale czy to dostaje go klan, czy dostaje go każdy klanowicz, czy dostaje go tylko osoba badająca, no tego nie wiem, ale dosyć fajna sprawa. To by było właśnie jedną z ciekawostek. Druga, mówię, z tym granatem dymnym, gdzie to cholera jest, terytorium, też są jakieś CW, proszę bardzo, tu jest na razie tylko to. Sons of Dracula, Armoria, Black Cliffs, Preparation. Na razie mamy taki skrawek, słuchajcie, ale już jakieś CW są. To jest bardzo ciekawe. Również tak samo jak we Wocie. Tego brakuje właśnie w War Thunderze i to bardzo brakuje. No coś by się na pewno zaczęło dziać. Dobra.
Dobra, zamotałem się. Czyli to jest tak, research, o Jezus, nie research, maintenance. Klikamy tutaj i mamy large smoke bomb, small smoke bomb. Tak, i 25 tysięcy. No ja niby mam, ale nie wiem, dlaczego mi to pobiera. Chyba że mi... Co? No, czyli nie zobaczymy. Niestety, ponieważ muszę mieć prokonto. Z jednej strony jest to dobre, z drugiej jest to lipa. No cóż. Dlatego, że nikt tak w sumie bezkarnie sobie nie strzela z golda, tylko ci, co płacą. Jakieś prokonto, prokonto P1, prokonto 2, VIP, cholera jasna. Naprawdę zakręcone, ale właśnie bardzo mnie zastanawiają te punkty lojalności. Czy to dostaje się za Clan Wars? O co dokładnie chodzi? I jak wyglądają niby te researche, czy, znaczy się jak się to odkrywa i kto i ile co dostaje. Czy to, mówię, jest na jednego gościa, czy to jest na cały klan, czy to jest na tydzień, czy na dwa, czy na miesiąc, czy na stałe i tak dalej, i tak dalej. Jeśli ktoś wie, to z chęcią posiądę taką wiedzę. I dobra, to sobie zagramy jedną bitwę. Sztuk ma 580 HP ogólnie, ja mam 680, ponieważ dodałem dodatek do niego, który dodaje 100 HP. To jest jakiś dodatkowy pancerz, który można oczywiście na początku gry zdobyć. Ściągamy ten pancerz również tak jak w wocie jest za 10 golda. To nie zmienia się nic, to samo co w wocie. No i teraz zobaczmy, czy coś zdziałamy. Ostatnio bardzo fajne bitwy, jak dla mnie oczywiście, jeśli chodzi o uszkodzenia wpadają, ale niestety, no, żeby wygrać jest ciężko. Oho, oho, oho. Zaczyna się, zaczyna się. Ja pierdolę. Tak, jedź, jedź, jedź. Dobrze, bardzo dobrze. Coś tu obraca tym pojazdem jakoś dziwnie. Co jest też dosyć irytujące czasami, bo Dobrze. O, to mnie bardzo myli ten wstrząs. Myślę zawsze, że ktoś... Cholera, nie dostał. Dobra, schował się. Stój, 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 stój.
Target destroyed!
Ogólnie lipa. Mało zadanych uszkodzeń. 505 tylko. Dobrze. Teraz można troszeczkę ruszyć. PZ4. Dosyć mocna armata. No, tylko miejmy nadzieję, że za nim nie będzie nikogo. Będzie lekka kicha.
Enemy penetrated.
711. Dwa rykoszety. Tu jest jeden gad. Super.
Jesus! The tracks have been destroyed!
No, naprawiaj te traki szybciej. Tam jest gość. Ciekawe, czy wyjedzie. Kurwa, mnie obraca tym pojazdem. Jest. Wychyli się, czy się nie wychyli? A pierdziele. Trzeba samemu. Dobra. Dostał. To teraz spróbujemy go zajechać od tyłu. No, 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 no.
Enemy penetrated.
Dobra.
Enemy tracks destroyed! Damn! Our tracks have been destroyed! Ha ha! I've destroyed his tracks! Penetrated!
Kurwa, go teraz nie zniszczę, to jest po mnie.
Enemy tracks destroyed!
No i koniec.
Get out of the vehicle!
Spoko. Dobra, ale <clears throat> no widać, można te takie <laughs> objeżdżać czołg ciężki również, także dosyć ciekawie. I coraz ciekawsza gierka się robi naprawdę. Jak ktoś lubił WOTA, czy lubi WOTA, czemu nie? Nie spróbować, tylko nie lekceważcie tej gry, bo naprawdę nie jest wcale taka prosta. Dobra, to wszystko na razie.